Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół trzydzieści sześć A, Morzywół małpa luxpaw kropka com kropka p l, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden.
W tym roku Ministerstwo Edukacji z Ministerstwem Cyfryzacji postanowili dostarczyć dla klas czwartych laptopy, które mają stanowić pomoc dydaktyczną w ich nauce. W dniu dzisiejszym właśnie trwa wydawanie tych laptopów dla uczniów, dla rodziców klas czwartych. I tutaj od razu bardzo gorący mój apel do wszystkich uczniów i wszystkich rodziców. Pamiętajcie, moi drodzy, że laptop, komputer to narzędzie. Jak każde narzędzie nieodpowiednio używane może stanowić niebezpieczeństwo. Pilnujmy naszych uczniów, pilnujmy nasze dzieci, aby wykorzystywały ten sprzęt zgodnie z zasadami. Pilnujmy, sprawdzajmy i wykorzystujmy ten sprzęt w takim celu, w jakim go powinniśmy wykorzystywać. To są komputery marki Dell z procesorem i trzy, e, pamięć operacyjna dwieście, pamięć operacyjna osiem giga, e, dysk twardy dwieście pięćdziesiąt sześć. To są komputery do wykorzystania przez ucznia do pracy, do edukacji w domu. Czyli jeżeli uczeń by chciał przynieść taki komputer do szkoły, oczywiście nie widzę przeciwwskazań, niemniej jednak one są przeznaczone przede wszystkim do pracy własnej ucznia w domu. E, I jako taki rodzic ma dwie opcje tak naprawdę. Może przejąć komputer na własność, wtedy staje się bezpośrednim właścicielem tego komputera. Warunek taki, że musi go użytkować przez najbliższych pięć lat. Nie może go sprzedać, musi go utrzymać w stanie użyteczności. Oczywiście trzy lata jest gwarancja. Druga opcja jest to wypożyczenie, czyli właścicielem komputera nie staje się rodzic, w dalszym ciągu właścicielem jest szkoła, a rodzic ma go tylko wypożyczonego ze szkoły. W dniu dzisiejszym wręczamy dokładnie dziewięćdziesiąt trzy laptopy.
Czyli tylu, ile
Czyli dokładnie tylu, ile mamy uczniów klas czwartych.
No pod względem organizacyjnym to myślę, że to jest pewien wzór sprawności, dlatego że dostajemy te laptopy zgodnie z zapotrzebowaniem, nie wszystkie od razu, tylko szkołami. Dzisiaj to jest szkoła podstawowa numer jeden, jutro będzie to szkoła podstawowa w Pomykowie, dla której już dostaliśmy komputery. W następnym tygodniu kolejne szkoły. W sumie gmina Końskie otrzymała dwieście osiemdziesiąt trzy komputery, bo tyle mamy dzieciaków w klasach czwartych. Tu jest też dosyć szczęśliwie. Nasz region otrzymał, wydaje mi się, bardzo dobrej jakości laptopy firmy Dell. One cieszą się opinią niemalże niezniszczalnych, choć może nie powinien tego mówić, dlatego że może się zdarzyć, że ktoś z młodych ludzi zechce sprawdzić, czy aby na pewno są niezniszczalne, a z młotkiem żaden komputer jeszcze nie wygrał.